By dane rozwiązanie nazwać fintechem?
Jeżeli chodzi o takie warunki, które muszą być spełnione, to w moim przekonaniu muszą to być, znaczy możemy mówić o kilku warunkach, natomiast z pewnością takie rozwiązanie musi dawać klientowi, który jest odbiorcą tej usługi, jakąś wymierną korzyść, prawda? Z reguły jest to korzyść polegająca na uproszczeniu pewnych zachowań, które do tej pory miały miejsce, związane, nie wiem, z zakupem, nabyciem jakiegoś dobra, usługi. Więc jakby podstawową kwestią, której mają sprzyjać fintechy, jest kwestia uproszczenia nabywaniu dóbr, towarów przez klientów.
Czyli fintech to rozwiązanie właśnie skierowane dla klientów. To proszę nam powiedzieć, no bo znamy już na przykład takie fintechy jak Blik, czyli metoda szybkiej płatności. Jakie jeszcze inne rozwiązania mamy na rynku?
Fintechy, czyli połączenie finansów i technologii. Jeżeli chodzi o kategorie podmiotów, które mogą nosić prymat miana właśnie fintechów, to tutaj mogę wyróżnić kantory internetowe, e-pośrednictwo finansowe, to mogą być wszelkiego rodzaju płatności właśnie, jak wspomniany przez panią Blik, który jest świetnym przykładem być może polskiego jednorożca. To mogą być podmioty z branży finansowania, szeroko rozumianego finansowania, czyli jak już powiedziałem, z jednej strony pośrednictwo, ale mogą to być również podmioty pożyczkowe. No, mamy tutaj marki takie jak Vivus czy Wonga, które również korzystają z zaawansowanych technologii. To są, myślę, te podstawowe kategorie podmiotów, które mogą spełniać miano, właśnie zyskać miano fintechu. Plus może jeszcze Buy Now, Pay Later, czyli bardzo, bardzo modna w ostatnim czasie technologia BNPL, o której zresztą mieliśmy przyjemność rozmawiać w zeszłym tygodniu. Tutaj prowadziliśmy webinar z aspektów prawnych i związanych z tych perspektyw rozwoju dla tego rynku, który cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Dlatego też uważam, że to jest jeden z najbardziej gorących tematów w tym momencie, jeżeli chodzi właśnie o branżę fintech.
W jaki sposób fintech może zmienić sposób świadczenia usług finansowych?
No właśnie, to jest świetne pytanie, bo tak naprawdę tak trochę też się śmiejemy tutaj z kolegami, z koleżankami, że jak kiedyś każdy nowo powstały podmiot chciał być startupem, to teraz każdy chce być fintechem. No i właśnie, dlaczego każdy chce uzyskać prymat miano fintechu? No dlatego, że od jakiegoś czasu pod pojęciem fintechu rozumiemy właśnie te podmioty, które upraszczają życie konsumentów, biorców usługi, czyli które oferują jakiegoś rodzaju usługę finansową, która pozwala albo znaczy w dużym skrócie, która moim zdaniem pozwala po prostu uprościć usługi, które do tej pory wymagały poświęcenia większej ilości czasu niż do tej pory, tak jak powiedziałem.
Mhm. Sektor fintech w Polsce to liczy około 300 firm obecnie, głównie właśnie w segmencie płatności.
Mhm.
Szybko się rozwija,
Tak.
ale nie osiągnął jeszcze w Polsce takiego poziomu dojrzałości jak europejscy odpowiednicy. Dlaczego? Jak się ma fintech w Polsce, jak się ma fintech w Europie?
No właśnie, skoro już poruszyła Pani kwestię usług płatniczych, to tutaj pewnie na przykładzie tej branży można mówić o wielu takich problemach, z którymi spotykają się te przedsiębiorstwa. Jeżeli chodzi o stricte rynek usług płatniczych, no to tutaj w praktyce naszej kancelarii bardzo, bardzo takim zauważalnym problemem, który również staraliśmy się nagłaśniać, była kwestia dostępu do rachunków bankowych. No tutaj nie wyobrażam sobie, żebyśmy mówili o rozwoju innowacyjności, o fintechach, o programach wszelkiego rodzaju, publicznych również, które mają wspierać środowisko fintechów, w sytuacji, w której taki fintech ma trudności z dostępem do rachunku bankowego. No jest to pewnie zagadnienie, o którym troszeczkę chciałbym szerzej powiedzieć, bowiem w mojej ocenie kwestia ta wymaga zajęcia stanowiska ze strony nadzorcy. W tym momencie część banków, czy też większa część podchodzi do podmiotów z branży usług płatniczych, jakby to powiedzieć, no, w sposób niewłaściwy. No, kwestia otwarcia rachunku bankowego, która do tej pory była oczywistością, w tym momencie urasta do rangi problemu. Wynika to z tego, że jakiś czas temu Komisja Nadzoru Finansowego skierowała dokument do banków, stanowisko, w którym tak naprawdę no, wskazywała, że tego rodzaju podmioty no, po prostu jakby, no, mówiąc krótko, pytała banki, czy banki wiedzą tak naprawdę z jakiego rodzaju podmiotami mają do czynienia. Efektem tego, już jakby uproszczając tą historię, były tak zwane ankiety, które były kierowane do podmiotów właśnie sektora rynku usług płatniczych. I tak naprawdę niestety część banków podeszła do tego tematu w ten sposób, że jeżeli któryś z tych podmiotów informował bank, że świadczy usługi płatnicze, no to najczęściej efektem tego było wypowiedzenie umowy rachunku bankowego ze strony właśnie banku.
I co ważne, bank powoływał się, banki właściwie możemy mówić zbiorczo, bo mamy jakby doświadczenia z różnych banków. Banki przy tym wskazywały jako podstawę prawną ogólne przepisy ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy, a zgodnie z przepisami prawa wypowiedzenie umowy rachunku bankowego może nastąpić z ważnych powodów. Jeżeli może nastąpić z ważnych powodów, to należało podać ten konkretny powód i go uzasadnić, a nie jakby przywoływać ogólne tutaj przepisy prawa, które tak naprawdę każdy zna i które w konkretnej sytuacji faktycznej mało temu jakby podmiotowi, temu fintechowi mówią. <clears throat> I tutaj tak naprawdę mamy jakby z naszego doświadczenia część banków, które moglibyśmy w cudzysłowie określić mianem ulubionych. W skrajnym przypadku mamy tutaj sytuację, w której jednemu z naszych klientów bank wypowiedział umowę rachunku bankowego, argumentując to tym, że nie jest w stanie stosować środków bezpieczeństwa finansowego. W odpowiedzi zwróciliśmy uwagę, że jakby no nie jesteśmy w stanie zrozumieć tego ogólnego powodu ustawy, polegającego właśnie na braku możliwości stosowania środków bezpieczeństwa finansowego, bowiem ten klient wszelkich transakcji, których dokonywał w tym konkretnym banku, dokonywał wobec klientów mających rachunek właśnie w tym banku. No więc jeżeli bank mówi naszemu klientowi, że nie jest w stanie stosować środków bezpieczeństwa finansowego w tym konkretnym przypadku, no to w takim razie nie jest w stanie stosować również środków bezpieczeństwa finansowego do tej całej masy klientów, będących klientami naszego klienta, którzy mają właśnie rachunek w tym konkretnym banku. Także to są takie przykłady, oczywiście opisuję je możliwie ogólnie, bez nazw konkretnych banków, ale na pewno część banków robi to źle po prostu. To znaczy stosuje się do tutaj tych stanowisk, tych dokumentów, które otrzymały od Komisji Nadzoru Finansowego w sposób niewłaściwy, albo po prostu uznając, że dokona tak zwanego deriskingu, czyli jakby całkowicie przestanie świadczyć usługę prowadzenia rachunku dla sektora usług płatniczych. No z tym się no nie można godzić, jeżeli chce się mówić o innowacji, jeżeli chce się mówić o fintechach, bo tak jak Pani słusznie zauważyła, tak naprawdę sektor usług płatniczych jest w tym momencie, można powiedzieć, tym sektorem, który przoduje, jeżeli chodzi o rozwój fintechów w Polsce.
Mhm. A jakie jeszcze problemy właśnie trafiają do pańskiej kancelarii, które są związane właśnie z fintechami? Jakie pan rozwiązuje?
Znaczy, przyznam szczerze, że z perspektywy ostatnich tygodni, czy też nawet miesięcy, ten problem z dostępem do rachunku <laughs> właściwie no, uniemożliwiał prowadzenie działalności tym podmiotom, więc trudno mówić o jakichś innych problemach, jeżeli dany podmiot sektora fintech nie jest w stanie pójść dalej niż założyć rachunek w banku, prawda?
Był przodujący.
Więc rzeczywiście ten problem zdominował zdecydowanie tutaj ostatnio kwestie, tak, wszelkie inne, z którymi zgłaszały się do nas podmioty tego typu.
Wszelkie inne.
No na pewno jeżeli chodzi o dalsze problemy, no to tutaj nie będę oryginalny, jeżeli powiem, że problem braku stabilności prawa, no zwłaszcza w perspektywie ostatnich lat i miesięcy, aktualny ustawodawca no wręcz, że tak powiem, co rusz zapewnia nam jakieś wrażenia w postaci nowelizacji, nowelizacji jak nowelizacji, ale uchwalania nowych przepisów, zmian do już dopiero co uchwalonych przepisów. Więc no, ten brak stabilności prawa rzeczywiście w ostatnich miesiącach, latach można chyba również tutaj o nim mówić jako ten problem, który dotyka nie tylko podmioty branży fintech, no bo to jest problem wszystkich przedsiębiorców w Polsce.
Jak należałoby w takim razie Pana zdaniem krok po kroku usprawnić to, co jest problematyczne? Czym się należy zająć?
Czym się należy zająć? No, jeżeli chodzi o te dwa aspekty, o których powiedziałem, czyli jeżeli chodzi o brak stabilności prawa, no to oczywiście trzeba troszeczkę więcej czasu poświęcić na prawo, które jest tworzone, aniżeli to ma miejsce do tej pory. I wydaje mi się, że to jest taka banalna rzecz w tym wypadku, ale która naprawdę w zdecydowanej większości przypadków pomoże w tym, aby nie nowelizować dopiero co uchwalonych przepisów. Jeżeli chodzi o kwestię rachunku bankowego, o którym powiedziałem, to tutaj, tak jak wspomniałem zresztą, moim zdaniem niezbędne jest zajęcie stanowiska przez odpowiednie organy, w tym w szczególności Komisję Nadzoru Finansowego. Jakkolwiek dostrzegam pozytywne aspekty na rynku, bowiem rzeczywiście tutaj, jeżeli chodzi o naszych klientów, tutaj uzyskaliśmy, powiedzmy, czy też zaobserwowaliśmy na rynku bardzo ciekawą ofertę dla tych podmiotów ze strony jednego dużego zagranicznego banku i muszę przyznać, że dużo podmiotów skierowało właśnie tam swoje kroki, żeby otworzyć ten rachunek bankowy. Natomiast dla takich podmiotów jak w szczególności kantory internetowe, jakby jeden bank nie jest rozwiązaniem. Te podmioty potrzebują dostępu do de facto wszystkich rachunków we wszystkich większych bankach. Więc no tutaj, tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że bez stanowiska Komisji Nadzoru Finansowego no nie obejdzie się.
Mhm. Jakich w takim razie pytanie dla młodych, kreatywnych przedsiębiorców, jakich błędów należy unikać, tworząc właśnie fintechy,
Jakich błędów należy unikać? No znowu chyba nie będę oryginalny, jak powiem, że na pewno wypadałoby się skonsultować z jakimś prawnikiem. No, jeżeli pani mówi o młodych, kreatywnych przedsiębiorcach, to no, tak, którzy chcą usprawnić, no to też trzeba przyznać, że pewnie nie mam w tym momencie jakby w głowie statystyk, ilu z nich korzysta z pomocy profesjonalnej, pomocy prawnej.
którzy chcą usprawnić?
Natomiast pewnie doradzałbym im na pewno, że to naprawdę nie kosztuje zbyt wiele, często nawet nic, żeby jakby pójść, porozmawiać chociażby z prawnikiem, jakiego rodzaju regulacje mogą dotykać dany fintech, mogą dotykać dany pomysł, który ma być innowacyjny, który ma właśnie uzyskać status właśnie fintechu, tak? Ten twór, który ma powstać. Wydaje mi się, że tego rodzaju zachowanie, taka konsultacja, nawet najdrobniejsza, z prawnikiem, który rzeczywiście świadczy usługi prawne dla branży fintech, który ma doświadczenie, pozwoli na szybkie skonkretyzowanie przepisów, regulacji i kwestii prawnych, z którymi ta osoba powinna się liczyć, bo różne regulacje będą dla właśnie wspomnianych kantorów internetowych, które nomen omen w tym momencie tak naprawdę są najmniej uregulowane, jeżeli chodzi spośród tych kategorii fintechów, które sobie wymieniliśmy, a inne regulacje będą dotyczyły chociażby branży pośrednictwa internetowego, pośrednictwa kredytowego, gdzie no, to już będą podmioty nadzorowane i tu zupełnie, zupełnie inne regulacje prawne będą wchodziły w grę.
Mhm. Czy można ufać w takim razie fintechom? Dzisiaj pojęcie cyberbezpieczeństwa, ochrony danych osobowych jest dzisiaj tematem szeroko poruszanym.
Mhm. No to jest świetne pytanie. Myślę, że na takie pytanie należy odpowiedzieć twierdząco, bo ciężko mi sobie w tym momencie przypomnieć jakiś fintech, który rzeczywiście, oczywiście no jest masa podmiotów, które mają problemy prawne, które może nie do końca przemyślały swoją technologię pod względem prawnym, ryzyka różnym, jakby biznesowym nawet, tak? Ale generalnie jeżeli chodzi o odpowiedź na pytanie, czy można ufać fintechom, to uważam, że tak, że to są te podmioty, które stanowią fajną alternatywę dla korporacji, które naprawdę wprowadzają pewną innowacyjność do biznesu, które są już mimo wszystko w większości na tyle świadome, że dbają o podstawowe aspekty w postaci bezpieczeństwa, no bo dzisiaj bez jakby bezpieczeństwa dla klienta ani rusz.
Unia Europejska wprowadziła działania na rzecz rozwoju fintechu. Jakie są to działania? Co robi Unia Europejska?
Tak, to tutaj należy wspomnieć tak zwany Fintech Action Plan, czyli plan akcji dla fintechów, który został ogłoszony w 2018 roku, czyli zbliżamy się blisko do czterolecia tego planu i w mojej ocenie należy uznać, że sporo, sporo rzeczy z tego planu zostało zrealizowanych. Na czele tutaj z regulacjami dotyczącymi platform crowdfundingowych, które...
Czego te regulacje dotyczą w takim razie?
Tak, właśnie jest to rozporządzenie dotyczące platform crowdfundingowych, o którym zresztą głośno jest w obecnej chwili, w obecnych realiach. No zresztą na naszym gruncie niewątpliwie możemy zaobserwować zjawisko olbrzymiego rozwoju platform crowdfundingowych. Jeszcze 2 czy 3 lata temu de facto była jedna platforma i prawdę powiedziawszy, nie sądziłem, że ktoś tak szybko zbliży się do jej pozycji. Teraz już ta platforma, o której myślę, już z tego co wiem, według informacji, które posiadam, nie jest liderem, jeżeli chodzi o wartość i wielkość, liczbę poszczególnych emisji, więc jakby widać, że ten rynek ma duży potencjał i rzeczywiście on się również, wcześniej wspomniałem o BNPL, Buy Now Pay Later, ale również rynek crowdfundingu właśnie jest bardzo, bardzo, bardzo szybkim tempie rozwija się. Jeżeli chodzi o dalsze regulacje, które zakładał ten Action Plan z 2018 roku, no to są regulacje dotyczące rynku kryptowalut, czyli tutaj rozporządzenie unijne, które ma na celu uregulowanie wreszcie tego rynku, który no, jakby nie było, budzi wiele kontrowersji. To jest w końcu dokument Action Plan, który również wspomina o technologii blockchain jako tej, która ma być też tą przyszłością rynku finansowego. To jest dokument wreszcie, który wspomina o wsparciu dla sektora fintech w postaci różnego rodzaju programów wspierających innowacje, jak chociażby tutaj programy realizowane przez Urząd Komisji Nadzoru Finansowego, Piaskownica Regulacyjna, różnego rodzaju właśnie tak zwane sandboxy. Więc jest tego sporo, na pewno sporo się dzieje. No i jeżeli chodzi o regulacje krajowe, to de facto tak z mojej perspektywy, z moich doświadczeń, to mogę powiedzieć, że Nam, naszemu ustawodawcy przypada rola no, po prostu wdrażania tych regulacji, podążania za nimi. Raz wychodzi to lepiej, raz gorzej. Przykład chociażby właśnie tutaj wspomnianego rynku crowdfundingowego. To niemniej jednak gonimy za Europą i trzymam kciuki, żebyśmy nadążali.
Mhm. Jakie rozwiązania czekamy w przyszłości?
Na jakie rozwiązania czekamy w przyszłości? No na pewno na tak zwaną e-hipotekę. To jest e-hipotekę, czyli pośrednictwo internetowe w zakresie udzielania kredytów hipotecznych.
Czyli?
Ja z uwagą obserwuję ten rynek. Bardzo dużo osób tutaj już praktycznie ogłasza, że to robi. Natomiast no, jestem ciekaw, jak wreszcie zacznie to działać. Myślę, że nastąpi to prędzej czy później, natomiast dostrzegam również ryzyka z tym związane.
Jakie?
No, ryzyka chociażby w zakresie fraudów, tak?
Mhm.
Bo muszę przyznać, że sam gdzieś bezpośrednio doświadczyłem pewnych zachowań, jeżeli chodzi właśnie o zachowania w postaci zawierania umów, pożyczek na inną osobę. I jeżeli takie doświadczenia dotykają konsumenta na rynku właśnie kredytów konsumenckich w zakresie niedużych kwot, no to, że tak powiem, jeszcze problem jest mniejszy. Natomiast no, trudno mi sobie wyobrazić sytuację, w której, znaczy, może i tak, trudno, nie trudno, tak, ale na pewno jeżeli chodzi o wolumen kredytu udzielonego w zakresie kredytów hipotecznych, no dużo wyższy od tego przy konsumenckich, no to tu pewnie zupełnie, zupełnie inne musi być podejście do ryzyka ze strony banków. Także to jest na pewno przyszłość, ale i wyzwanie dla banków, właśnie ta e-hipoteka, modnie nazywana właśnie e-hipoteką. BNPL, no to można powiedzieć, że to jest rozwiązanie, które już jest, ale to jest rozwiązanie, które ma olbrzymi potencjał, zwłaszcza w segmencie klienta B2B.
Mhm. Dla tych, którzy pierwszy raz to słyszą, co to?
Dziś BNPL? Buy Now, Pay Later, czyli usługa, która polega na, umożliwia nam zakup określonego dobra, produktu w zamian za płatność odroczoną.
Tak.
Czyli możemy sobie nabyć określony produkt, nie wiem, marynarkę, zegarek, cokolwiek, jednocześnie przymierzyć, sprawdzić, czy nam się podoba i zapłacić za niego w terminie późniejszym, z reguły 30 dni, no tutaj w zależności od dostawcy usług płatniczych. Jest to niewątpliwie szalenie ciekawe rozwiązanie, ale z drugiej strony też rozwiązanie, które które już gdzieś dostrzeżono, że ma ten zły aspekt, no, że skłania nas do zaciągania, zadłużania się zbytniego ponad być może nasze możliwości i realne potrzeby. No niemniej jednak fakty są takie, że na polskim rynku od mniej więcej 2 lat, mniej więcej od wybuchu właśnie pandemii, jest to sektor, który bardzo mocno się rozwija i który pewnie będzie się rozwijał, bo jest olbrzymi potencjał tutaj jeszcze w sektorze B2B.
Mhm. Co jeszcze? Jakie jeszcze rozwiązania, o których Pan słyszał, nas czekają?
Co jeszcze? Rozwiązania jakie jeszcze? Szczerze mówiąc, to teraz...
To są te dwa główne, o których Pan...
Znaczy, tak, to są te dwa <laughs> rozwiązania, które mi przychodzą do głowy w tym momencie, tak, ale no pewnie przykładów można by mnożyć. No jest teraz platforma pożyczek, która, no ale to jest crowdfunding, szeroko rozumiany crowdfunding, o którym wspominałem, tak? Więc tutaj o tym mówiliśmy. No pewnie wszelkiego rodzaju również usługi dotyczące identyfikacji klienta. No to jest coś, na co zwracam uwagę, o czym już mówiłem, co będzie niezmiernie ważne przy świadczeniu usług fintechowych, więc pewnie również rynek nie znosi próżni, więc będzie to rynek dla firm technologicznych, które będą dostawcami usług dla fintechów, które jakby nieustannie potrzebują no, bezpiecznych technologii w zakresie identyfikacji klienta i generalnie realizacji transakcji. Więc to jest na pewno to. I powiem szczerze, że jakby tak, to są główne, które w tym momencie przychodzą mi do głowy.
To są takie główne wyznaczniki. Mhm. Mhm. Jakby Pan podsumował już cały ten sektor usług fintechowych w Polsce?
Mhm. Jakbym podsumował? No jest tak, ja no, jakby wyjmując przed nawias tą kwestię rachunku bankowego, która jest takim problemem, który no, zniechęca biznes mocno, prawda?
Jak się dzisiaj ma i...
No bo jeżeli przedsiębiorca na samym początku ma taki problem jak założenie rachunku bankowego w banku, no co dopiero mówić o de facto sukcesie, na który pewnie będzie musiał jeszcze mnóstwo czasu, energii poświęcić. Natomiast jakby wyjmując tą kwestię, która mam nadzieję zostanie dość szybko rozwiązana, no to niewątpliwie sektor ten rozwija się dynamicznie. Jakby jesteśmy postrzegani jako atrakcyjny rynek dla tutaj dostawców z Europy. Mamy szereg programów wspierających innowacje, mamy szereg aniołów biznesu, więc jakby jest dużo sposobów, w których może być pozyskany kapitał niezbędny na rozwój tego sektora. Co więcej, też jakby z mojej praktyki obserwuję coraz większe zainteresowanie podmiotów z zagranicy usługami na terenie właśnie naszego kraju, usługami w zakresie, znaczy świadczeniem usług płatniczych. Ma to miejsce, ma to związek z opuszczeniem Wielkiej Brytanii, Unii Europejskiej przez Wielką Brytanię. Ma to związek z zacieśnieniem wymogów formalnych w krajach nadbałtyckich. I tak jak powiedziałem, obserwuję wzmożone zainteresowanie podmiotów zagranicznych otwarciem, przeniesieniem, bo to nawet nie jest otwarcie, tylko to jest przeniesieniem biznesu do Polski, więc perspektywy są dobre, no, abstrahując oczywiście od sytuacji międzynarodowej, która w tym momencie jest, i trzeba je wykorzystać.
I oby te perspektywy zostały wykorzystane. Pan Maciej Raczyński był moim Państwa gościem. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję Państwu.